4:33. Idziemy zobaczyć wschód słońca nad świątynią Angkor Wat. I piękna rzecz, piękna rzecz podobno. Widziałem trochę zdjęć i myślę, że będzie warto troszkę się nie wyspać. A nawet się wyspałem. Czekamy na tuk-tuka i będziemy śmigać. Ciekawostka, w Kambodży nie ma skuterów. Są tuk-tuki, nie ma jazdy skuterowej takiej. 5:18 i czekamy na wschód słońca. Jesteśmy już przy świątyni. Understand, but it's a lot of money.
Khmer antique trading era, right? Yes, okay.
Yeah.
They make the money and lost the money <laughs> by cockfight as well, right?
Yeah.
Until nowadays that we popular but illegal in now.
Okay.
He angry for revenge. He sent his army, 80,000 of army go to attack them back, right? So
Yes. Yeah, it will be nice.
Yeah, you can go. Take photo. That for king and queen.
This is
Yes. And got for
Świątynia niesamowita, ogromna, bardzo ładna. Zastanawiam się, co zrobić, bo jest godzina 7:24 i mam jeszcze bilet na w zasadzie, znaczy na cały dzień, a jest w zasadzie sporo świątyń, które obejmuje ten bilet i nie wiem, czy mi się chce, prawdę mówiąc. Trochę mi się nie chce, trochę się mało, nie wiem, 2 godziny snu trochę mało i tak dalej, ale zobaczymy. Jedną mam taką zagwozdkę, bo powiedział gościu, że budowali ją 37 lat. A mi się wydaje, że to jest niemożliwe, że tak szybko to zbudowali. Tłumaczył, że używali słoni. Generalnie opowiadał mi dużo o bogach różnych tych i tych wszystkich malowidłach, które widzieliście albo zaraz zobaczycie. Ale no nazw nie popamiętałem. Ale planowałem jeszcze pojechać dzisiaj na... Jest tutaj takie miasto na wodzie, po którym można jakby łódeczką popływać. I też mi się wydawało to fajne. Floating City, coś tam. Więc plan się będzie kreował, a na razie idziemy na basen i pospać jeszcze potem. Piękne śniadanko. Jemy i idziemy spać. Troszeczkę odespałem. I co? I uznałem, że jeszcze na jedną świątynię ruszę, bo obrasta ją takie wielkie drzewo i w sumie mnie to kręci. Godzina 11:10 powiedzmy. Więc w sumie nadal jest dobry czas, nadal jest wcześnie. Więc fajnie, że udało się rano wstać i pójść tam zobaczyć ten Angkor Wat i teraz La Prem zobaczymy. Tak jest, przyjemny dzień, jak na razie. Udało się dotrzeć do drugiej świątyni i zobaczymy, co nas tam czeka. Prawdę mówiąc, zaskakująco piękne są te drzewa, strasznie mi się tu podoba. Nawet bardziej niż te wszystkie kamienie, jak to. Kurde, tak chodzenie po ścieżce, co prawda na terenie świątyni, ale przypomniało mi się, że te miny tutaj są w tej Kambodży i taką miałem, tak mi ryjebanie trochę.
W porównaniu do mnie ten korzeń. Tam możecie zobaczyć ule, znaczy ule, tam pszczoły takie ogromne, ogromne, gigantyczne, jakby mają swoje, nie wiem, pasieki? Jak to się nazywa? Chyba tak. Powiem wam, że strasznie się cieszę, że zdecydowałem się jednak ruszyć jednak tutaj do tej świątyni, bo uważam, że ciekawsza, bardzo dużo bardziej mi się podobała niż ten Angkor Wat. No jest mniejsza, ale tutaj każda ta cegła opleciona tymi korzeniami, świetna. Mega mi się podoba. Organizuję sobie trochę już powoli Tajlandię i chciałem powiedzieć, że jestem oburzony. Moim jedynym jakby wymaganiem co do hotelu jest sauna albo Airbnb. I tam nie funkcjonuje sauna. No. Wieczorkiem uderzyłem jeszcze na miasto, zobaczyć, co się dzieje w okolicach Pub Street. Już nie nagrywałem, bo za dużo jest, za dużo ludzi białych na nagrywanie moim zdaniem. Byłem na masażu, co ciekawe, jakoś tak zdecydowałem się na dwie masażystki. I pierwszy raz mnie dwie osoby masowały i bardzo przyjemne to było. I co? Jemy pizzę, uzupełniamy węgle i jutro już startujemy i plan jest podjechać pod granicę z Tajlandią. 10:08, spakowany, ruszamy dalej przez Kambodżę. I co, i co, i co, i co? Mój ulubiony tekst normalnie. Nie umiem się przestać tego mówić. No. Idziemy pakować rower.
Wszędzie podobnie w tej Kambodży, jedna droga i pole. Ale właśnie to jest piękne, chciałem powiedzieć wszystkim. Tak jest. Jejku, jejku, jejku. 80 km za mną. Dzisiaj to jakbym normalnie spał na tym rowerze. I teraz się obudziłem 80 km dalej. Wpadłem w jakiś taki stan bezwiednego jechania. I opracowałem nową strategię, że jakby leżę na tym rowerze. Nie mam tych manetek, co prawda, ale robię tak, tak i jakby tutaj się zapieram i tak jadę. I tak sobie leżę. I jest w miarę przyjemnie. Więc fajnie. Generalnie bardzo szybko minęło dzisiaj. I zaraz będziemy w następnym noclegu. Albo... Nie mogło być za łatwo. Złapał mnie deszcz 10 km od docelowego miejsca. No, przyjemny dzisiaj dzień, przyjemna podróż. Ostatnie kilometry strasznie mnie jakoś poniosły. Denerwowałem się po prostu, bo przed burzą generalnie. Niedługa burza, ale był taki wiatr, że raz się prawie, prawie mnie przewalił dosłownie tak na bok. I co? No i potem pobiegane, więc już trochę mi odpuściły nerwy, bo się wyżyłem, powiedzmy. I co? Oglądamy, idziemy spać, zjedzone. A, to nowy apartament, że tak powiem. Przyjechało śniadanko, a my dzisiaj będziemy się przebijać do Tajlandii już. Uciekamy przed deszczem. Już mnie trochę zahaczył, ale dobrze, na razie wypuścili mnie.